Pozdrowienia gdzieś z terenu, a dokładnie sprzed wlotu do Sztolni Rycerskiej, która znajduje się, jak wiadomo, w Górach Kamiennych, zwana również Sztolnią Wodną, Wasserstollen gminy Kuźnice Świdnickie, przy źródle zwanym Rycerskim, Ritterquelle, stąd też nazwa sztolni. Dzikowiec, który należy do pasma lesistej, gdzie budowa geologiczna tych gór składa się z melafirów oraz porfirów, a więc skał wyjątkowo dużej przepuszczalności wody. Budowę Sztolni Rycerskiej rozpoczęto w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Zakończono dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy sztolnia miała dwieście dziewięćdziesiąt jeden metrów długości. Pracę prowadzili między innymi także więźniowie obozu koncentracyjnego Gross Rosen. Prawdopodobnie celem stworzenia tej sztolni było zbudowanie ujęcia wody. Uwagę przykuwa fakt, że w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sztolnię zajęła organizacja Todt i rozpoczęła tutaj prowadzenie bliżej nieokreślonych prac. Pewnym jest, że obiekt posiada trudno dostępny drugi poziom, tak zwany labirynt. Wlot, wejście do Sztolni Rycerskiej prezentuje się tak. Obetonowany. Na samym wlocie znajduje się studzienka, która zbiera wodę płynącą właśnie z głębi sztolni. A zostawia-, zastanawialiście się kiedyś, jeżeli tu jest studzienka i ta woda tu wpływa, to gdzie ta woda znajduje ujście, że tu nie wybija? To postaram Wam się to pokazać.
I odpowiedź jest prosta. Znajduje się właśnie prawdopodobnie tu, w tym miejscu. Nie jestem pewien, czy to jest właśnie to, ale tu znajduje się studzienka zbiorcza, do której woda spływa właśnie tam ze sztolni rycerskiej. Studzienka znajduje się poniżej hałdy. Jest tu prawdopodobnie więcej odpływów, bo zaraz tu dalej spotkałem także, znaczy natrafiłem na rurę kamionkową, która odprowadza wodę. O. To prawdopodobnie nie jest jedyny wylot wody, bo jeszcze tuż obok, tu zaraz po prawej stronie, także spod ziemi wypływa spora ilość wody i pewnie tam też jest doprowadzona gdzieś rura kamionkowa, która odprowadza właśnie wodę ze sztolni rycerskiej, która znajduje się prawdopodobnie jakieś stąd wlot czterdzieści metrów, dwanaście metrów wyżej. No, to możemy udać się w głąb sztolni.
Jest to moja tak naprawdę druga wizyta tu na tym obiekcie. Przyjechałem, bo tym razem chcę dokładniej spenetrować ten obiekt. A jak widać, ładna obudowa z bloczków na pewnej długości, z małymi przerwami, gdzie jest, gdzie jest surowa sztolnia, surowe wyrobisko. O, żaby jeszcze. Mgła się letka znajduje tutaj na chodniku. Oczywiście, jeżeli jest taka obudowa bloczkowa, to od razu a, nadaje się, zadaje się pytanie, po co ona tu w tym miejscu stoi, czy ona coś nie skrywa. No i jak widać, już gdzieniegdzie są fragmenty wybrane, gdy ktoś sprawdzał, czy coś się nie kryje za, za obudową. O. Idziemy. Tu jakiś coś tu pisze. Nie wiem. Niski poziom wody jak na razie się tutaj znajduje. Moment, o. Tak jak mówiłem, nazwa sztolni wzięła się od rycerskiego źródła Ritter Quelle. Jest to, była to, jest to sztolnia wodna, można to powiedzieć w dalszym ciągu, bo jak widać woda z niej wypływa. I znajdujemy się prawdopodobnie na trzydziestym metrze sztolni, gdzie po rozkuciu kawałka obudowy ktoś musiał wiedzieć, co tu się znajduje. Znajduje się Komora. I tam będę musiał wejść, zobaczyć. A z tego, co się orientuję, patrzyłem na mapie niemieckiej, to tutaj jest wejście i tu także gdzieś jest chodnik. Właśnie jak jest tamto wybicie, to w tamtym miejscu gdzieś też tutaj prawdopodobnie znajduje się chodnik. Dobra, także widzimy się tam w środku. Dobra, już weszłem tu za tą obudowę. Tu jeszcze, jak widać, było wzmocnienie tu do tej komory, gdzie się znajduje. To jest drewno, czy nie wiem nawet, chyba metalowa jakieś wzmocnienie. Także wow, jeszcze muszę uważać, bo strasznie śliskie kamienie. O, znajdujemy się ojoj, tu w takim miejscu. O, sztolnia obudowana prowadzi w dalszym ciągu tam. No normalnie tu jeżdżę jak na lodzie. Tu się znajduje ta komora, ale jak widać miejsce trochę fest niebezpieczne, bo niezłe. Czasami tu kawałki skał potrafią się odspoić. Także dość ślisko, ślisko na ziemi, na spągu. To jeszcze trzeba patrzeć właśnie nad głowę, żeby coś przypadkowo nie zrobiło ci gonga. To będzie prawdopodobnie twój ostatni gong po takim czymś. O, o tym mówię właśnie. Skały się odspajają. I tu ta odnoga kończy się przodkiem. Zobaczymy. Nawet nie widać jakichś odwiertów, co by miało mieli gdzieś dalej iść, chyba że tu. Może tu. A, skała jest fest popękana, jak widać.
O. Także puknięcie się obsypuje co chwilę. Pewnie. Tu jeszcze nade mną taki fest monolit. Jakby kawałek uskoku. Też wygląda niepewnie. Echo też tu jest fajne. A my teraz idziemy tam właśnie. W tamtą stronę. Bo dzisiaj postaram się wam pokazać coś. Nie wiem, czy widzieliście gdzieś już wcześniej z tej sztolni rycerskiej tamto miejsce, bo ja jeszcze nigdzie nie widziałem na żadnych filmach, by ktoś to nagrywał. A po przestudiowaniu jeszcze niemieckiej mapy, to tu właśnie na trzydziestym metrze jest odnoga ta, w której stoimy, oraz w przeciwległą stronę, jakby w kształcie schodów w górę. O. Moment, bo ślisko. Aha. Pyk. I to znajduje się właśnie w tamtym kierunku. Także z tego miejsca jeszcze także pozdrawiam Andrzeja. No, dobry szperacz na takie dziury z kolegą Damianem, Danielem, przepraszam. Także pozdro chłopaki. No i co, będę tam musiał iść. Dobra, to widzimy się chyba tam wyżej, bo trzeba będzie iść gdzieś tam. I tam stamtąd się wciskam w takie miejsce, trochę fest hardkorowe. Nie polecam tu wchodzić, bo jak widać Skały się sporej wielkości potrafią odspoić nawet za mną. O, to ino czeka za moimi plecami. Przede mną też o taki głaz spadł. Nad głową tak samo. Jeszcze śliskie głazy. I z tego, co wyczytałem, a ślisko zjeżdżam, z tego co wyczytałem, to już przy samej budowie tej sztolni, gdy robili tą odnogę, zaczęło im się walić. To jest takie najbardziej niebezpieczne miejsce na sztolni rycerskiej. Dobra, teraz muszę się przepełznąć gdzieś w tamtą dziurę. Dobra, już się przeczołgałem przez, o właśnie, taki temat fest hardkorowy. Mówię, tego co wyczytałem, to, to jest najbardziej niebezpieczny odcinek na tej sztolni. Tu wytworzyła się nawet takich sporych rozmiarów komora obwałowa. Tu nawet jakby uskok szedł, bo ściana prosta i wszystko wygląda tak. Rzeźnia jakie mało tu jest. Wszystko ino czeka na tego. O, tu jeszcze widać pęknięte, jak odpadło. Hmm. To. To. A my musimy teraz iść tam. Kajś w dół. A tu wygląda to tak. I tam gdzieś muszę iść. Ja będę się co chwila wyłączał i włączał, bo jednak przechodząc przez taki hardkorowy teren, fest obwałowy, to wolę raczej patrzeć, kaj stawią nogi i kaj się poruszą, niż na telefon. Dobra, to widzimy się zaś kajś tam, tam niżej.
Już jak się trochę zaś przekulał przez ten, jak to widać, hardkorowy temat. O, spękany jak ciul. Potem jeszcze będę musiał tędy wracać gdzieś właśnie tam. A, idę gdzieś tam, jak tam jak widać, jakby chodnik był w dole. Prawdopodobnie pierworodna wysokość tego chodnika to było właśnie gdzieś tam w dole. A to, u, a tu o, taki ząbek czeko ino to i to. Także, a do tego śliskie skały. Moment. Muszę to tak złapać. O. U. O. A tu już dochodzimy właśnie w tym miejscu do przodka tej odnogi. I to wygląda jakoś tak. Nie wiem. Tu jeszcze widać chyba odwiert, jeden, drugi. Tak jest. O. Chyba odwiert był. Tu tak samo. Tu jakby taki łupek czy coś nawet łupkowate. To wszystko. O. U. Hmm. Tu się to wszystko mieni. Taki, jak ktoś wie, co to jest, to niech napisze. Czy to są te łupki iliaste, ilaste, porfiry czy melafiry i tak dalej. Ale znajdujemy się właśnie na przodku tej odnogi, której nie polecam odwiedzać, jak widać. A jest to fest hardkorowy odcinek. Tak jak mówiłem, wyczytałem z tego, że nawet w momencie, gdy drążyli tą odnogę, to jest na trzydziestym metrze sztolni. To już przy samym drążeniu zaczęło im się zawalać, obwalać. Także Teraz to ja muszę wracać z powrotem tam. Dobra, już jak się wydostał tam właśnie z tej odnogi od przodka, po tych głazach, tu wyżej znowu do tej fest komory, która się wytworzyła. Widać, wszystko tu gruchło lub ledwo co wisi. A ja muszę teraz wracać z powrotem właśnie kajś tam. Także znowu będziemy się widzieć tam niżej. I tak to jakoś wygląda powrót z powrotem do miejsca. O. Nikt nie mówił oczywiście, że będzie łatwo, sucho i czysto, ale my tak lubimy właśnie, jak jest taka rzeźnia. O, już tu się przy... Oczywiście zajrzę, wziął ochraniacze i są w plecaku. Na kolana, wiadomo. Jak na spieprzone kolano i trochę noga, która ma swoją świetność już dawno za sobą, no to tu jest niezła rzeźnia. A idziemy tam.
Dobra. Już żech się przedostał właśnie przez taki niezły rumosz, który się obwalił, do miejsca, gdzie mam wyjście. Tak to się prezentuje. Oczywiście skały są wilgotne, śliskie, lafiry, porfiry. O, i już znajdujemy się tu nad obudową, która jest pod nami praktycznie. Tam coś prowadzi. No, ochota nawet się tam wpełznąć, ale się nie będę wygłupiał dzisiaj. O. Wow. O, jak tam, co to szumi, a to słychać, jak woda przy wylocie, wylocie ze sztolni spływa do... Dobra. To widzimy się znowu tam w środku, pod obudową z klocków. <laughs>